Dzień dobry Państwu. Zapraszam na kanał na YouTube Zielone Oczyszczalnie. Dzisiaj mam asystentkę tutaj, która mi pomaga w kręceniu filmu. Chciałbym powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, o którą często Państwo mnie pytają. Mianowicie, kiedy jest potrzebna zgoda wodna, a kiedy operat wodnoprawny. Otóż miłościwie nam panujące państwo ułatwiło nam życie i od zeszłego roku musimy na każde urządzenie wodne, choćby to była nawet rura wbita w ziemię, którym odprowadzamy ściek do ziemi, musimy mieć pozwolenie wodne, zgodę wodną. Przepraszam, nawet ja się mylę. Na czym to polega? Zgłaszamy do Wód Polskich, składamy wniosek. Wniosek jest no, może nie jest taki do końca prosty, bo trzeba napisać opis techniczny tego urządzenia i trzeba podać współrzędne geograficzne. I wnosimy opłatę. Podejrzewam, że to o to chodziło w tym wszystkim, żeby wnieść tą opłatę i mamy bezterminowe pozwolenie na urządzenie wodne. Nie potrzebujemy żadnych badań jakości ścieku, nic więcej nie potrzebujemy robić. Jak mamy to <clears throat> pozwolenie na to urządzenie wodne, idziemy do starostwa, robimy zgłoszenie. Proszę Państwa, natomiast pozwolenie wodnoprawne jest zupełnie innym dokumentem. Pozwolenie wodnoprawne jest potrzebne wtedy, kiedy wprowadzamy wodę, kiedy wprowadzamy, <laughs> przepraszam, oczyszczony ściek do wód płynących. Wówczas musimy robić cały operat wodnoprawny, czyli musimy opisywać, do jakich wód wprowadzamy, jakie tam są formy ochrony, jakie te wody mają mieć jakość i tak dalej, i tak dalej. To jest skomplikowany dokument po pierwsze. Po drugie, operat wodnoprawny i pozwolenie wodnoprawne niesie za sobą pewne konsekwencje, które nie są specjalnie miłe. Mianowicie 2 razy w roku trzeba robić badania jakości oczyszczonego ścieku. I tutaj dlatego ja wszystkim odradzam odprowadzanie bezpośrednio oczyszczonego ścieku do wód płynących, ponieważ no, my, indywidualni klienci, jesteśmy dla Wód Polskich malutkimi żuczkami. Jeżeli u nas będzie przekroczenie o 0,5% jakiegoś parametru, to będziemy gnębieni jako ekologiczni bandyci, którzy zatruwają Odrę i tak dalej, i tak dalej. No nie mamy adwokatów, nie mamy pieniędzy, także my musimy, więksi nie muszą, no ale to jest specyfika taka naszego kraju. Także jeszcze raz, różnica jest taka. Zgoda wodna na coś takiego jak studnia chłonna, drenaż, natomiast pozwolenie wodnoprawne na odprowadzenie wody do oczyszczonego ścieku do wód płynących. Dziękuję bardzo, zapraszam do współpracy. W razie czego wszystkie takie dokumenty wykonujemy. Jeszcze raz zapraszam na nasz kanał i na stronę Zielone Oczyszczalnie.